Witam serdecznie przy dzisiaj rosnących cenach energii. Próbujemy na wszelki sposób tą energię zaoszczędzić. I jeden z moich znajomych powiedział, że zakupił takie urządzenie, które wkładając do gniazdka oszczędza energię. Ja takie urządzenie zakupiłem, a dokładnie dostałem je za darmo. Później opowiem, <laughs> dlaczego jest za darmo. Zakupiłem takie urządzenie dlatego, żeby pokazać, co w takim urządzeniu się znajduje, jak ono działa i czy faktycznie tą energię oszczędza. Zapraszam. Otóż urządzenie wyprodukowane oczywiście w Chinach, na pudełku Electricity Saving Box, czyli pudełko oszczędzające energię. Tutaj nawet u góry tekst: oszczędzając energię, oszczędzasz pieniądze. Oszczędzając pieniądze znaczy, że zarabiasz pieniądze, także nawet możemy zarobić pieniądze teoretycznie, według tego, co tutaj jest napisane. Wygląda to w ten sposób. Załączane jest do gniazdka bezpośrednio. Zaświecają się tutaj jakieś dwie zielone diody. No i czy zaoszczędzamy energię? Tu na tej tabliczce jest model, jest jakiś przedział napięć, na które pracuje, przedział częstotliwości i useful load 30 tysięcy watów, czyli 30 kilowatów. No, co to oznacza? Nie mam pojęcia, ale spróbujmy to otworzyć i zaraz zobaczymy, co tam znajduje się w środku. Jest to dobrze sklejone, nie ma tutaj żadnych śrubek, a nie, może na jakieś zatrzaski. Znajduje się tu jakaś płytka. Tu w zasadzie nic nie ma, są tylko jakieś oporniki, te dwie diody. No i tutaj właśnie jakieś magiczne pudełko. Co to może być takiego? Otóż podejrzewam, że jest to kondensator. Odlutuję teraz te przewody i faktycznie zobaczymy, czy ma jakąś pojemność, czy to faktycznie jest kondensator. No i faktycznie jest to kondensator o wartości 3 mikrofaradów. Czy to faktycznie może zaoszczędzić nam prąd? Tutaj te rezystory w zasadzie są tylko i wyłącznie do ograniczenia prądu dla tych dwóch zielonych diod.
Czyli w zasadzie ten kondensator, tylko i wyłącznie ten kondensator ma zaoszczędzić nam energię. Tutaj widać nie ma nic innego. Tutaj był jeden przewód, czyli podłączony bezpośrednio do jednego potencjału. Tutaj drugi przez taki mały zygzak, który jest bezpiecznikiem. Nie wiem, czy to widać. Tutaj drugi przewód był połączony od kondensatora. Czyli w zasadzie jest to to samo, gdybyśmy podłączyli kondensator bezpośrednio do dwóch potencjałów, dwóch pinów do gniazdka. Wydaje się to trochę śmieszne, ale faktycznie jest tutaj trochę prawdy, a mianowicie kondensator niweluje moc bierną, moc indukcyjną bierną. Co najśmieszniejsze, w środku w tej obudowie znalazłem haczyk wędkarski. No naprawdę zabawne, ale może faktycznie jest tu jakiś haczyk? Rozrysuję to na tablicy, pokażę, o co chodzi. Postaram się wytłumaczyć to w jak najprostszy sposób. Jednak pojawi się tutaj kilka nowych co dla niektórych terminów. Otóż, jeżeli mamy w sieci napięcie, a wiadomo, że napięcie znajduje się w gniazdku, ma przebieg sinusoidalny, to podłączając jakieś urządzenie jest pobierany prąd. Ten prąd jest pobierany, jeżeli jest to urządzenie rezystancyjne, zaraz o tym powiem, równo w fazie z napięciem. Co to oznacza? Urządzenie rezystancyjne to na przykład żarówka żarnikowa starego typu z włóknem wolframowym, to na przykład grzałka w czajniku, to są urządzenia rezystancyjne i tutaj ten prąd jest pobierany w tej samej fazie, czyli równo ten wierzchołek jest z przebiegiem napięcia. Wtedy współczynnik mocy, a określa się go jako cosinus phi, równa się 1. To jest sytuacja bardzo pożądana. Do takiej sytuacji właśnie dążymy, aby ten prąd był w fazie z napięciem. Wtedy mówimy, że jest pobierana moc czynna tylko i wyłącznie, bo rozróżniamy dwa rodzaje mocy. Moc czynna i moc bierna. Moc czynna to jest taka, która jest wykorzystywana w 100% w urządzeniu i tak jak na przykład właśnie grzałka wykorzystuje 100% tej mocy pobranej z gniazdka, a moc bierna to jest moc, która krąży pomiędzy urządzeniem a powiedzmy siecią energetyczną i ona nie przynosi nam żadnych korzyści, ale przechodzi ona, ta moc bierna, przez licznik energii, co jest bardzo ważne.
Także w takiej sytuacji nie tracimy nic, dlatego że moc cała wykorzystywana jest do pracy urządzenia. Zmienia się to trochę przy mocy indukcyjnej, a bardziej przy obciążeniach indukcyjnych i przy obciążeniach pojemnościowych. Co to są obciążenia pojemnościowe? Obciążenia pojemnościowe to są różnego rodzaju na przykład zasilacze, przetwornice impulsowe. Każdy taki zasilacz ma wbudowany tutaj na początku kondensator i ten kondensator właśnie będzie powodował, że to obciążenie staje się obciążeniem pojemnościowym. Nie w 100%, ale jednak w większości jest to obciążenie pojemnościowe. Każdy zasilacz na przykład do telewizora, do laptopa, do czegokolwiek, każda przetwornica impulsowa jest to obciążenie pojemnościowe. Przy obciążeniu pojemnościowym, może zaznaczę to na niebiesko, przy obciążeniu pojemnościowym ten prąd przesunięty jest w fazie do napięcia i wyglądać może w ten sposób. To już nie muszą być równe sinusoidy, to mogą być nawet takie piki, w zależności od konstrukcji urządzenia. Ale co najważniejsze, ten prąd przesunięty jest w fazie do napięcia i tu już jest wytwarzana moc bierna. Jeżeli podłączymy znowu obciążenie indukcyjne, co może być na przykład robot kuchenny, odkurzacz, wszystkie urządzenia zawierające silniki elektryczne indukcyjne, to obciążenia indukcyjne, jeżeli połączymy tutaj obciążenie indukcyjne, to ten prąd pobierany jest jeszcze w inny sposób. Jest przesunięty w drugą stronę. I wyglądać to będzie tak. Też wytwarzana jest moc bierna, tylko że przesunięta w drugą stronę. Możemy skompensować tą moc bierną, wykorzystując moc bierną pojemnościową. Czyli te dwie moce nawzajem się znoszą. Tak jak na przykład w wielu zasilaczach, czyli obciążeniach pojemnościowych, jest wbudowany tutaj induktor, czyli cewka, która jest obciążeniem indukcyjnym. Ona równoważy swoją mocą bierną indukcyjną tą moc bierną pojemnościową. Może to być trochę skomplikowane, ale w rzeczywistości ogranicza się do tego, że jeżeli mamy podłączony mikser, który generuje moc bierną indukcyjną, wystarczy podłączyć właśnie kondensator, aby tą moc zniwelować.
Czy faktycznie zaoszczędzi to nam jakiś prąd? W dużych zakładach, gdzie wykorzystywanych jest dużo silników indukcyjnych o dużych mocach, stosowane są bardzo duże kondensatory. Pokazuję jeden z takich kondensatorów właśnie na filmiku o zasilaczach w całej playliście Automatyka dla początkujących. Zapraszam też do oglądania tych filmików. I tam właśnie przez styczniki odpowiedni system sprawdza właśnie ten współczynnik mocy i kiedy ten współczynnik jest za niski i wyniesie powiedzmy 0,85, wtedy załączane są te kondensatory, aby tą moc bierną zrównoważyć. No jest tutaj faktycznie ziarnko prawdy. Czy więc to małe urządzenie faktycznie potrafi zaoszczędzić energię? Otóż taki mały kondensator mógłby zrównoważyć moc bierną jakiegoś małego silnika elektrycznego. Podejrzewam, że wystarczyłby ewentualnie tylko do zrównoważenia mocy biernej jakiegoś małego wentylatorka stojącego na biurku. To jest jedna sprawa. Po drugie, w mieszkaniu mamy i urządzenia indukcyjne, i urządzenia pojemnościowe. Czyli w teorii jedne urządzenia powinny niwelować moc bierną drugich. W większych zasilaczach, na przykład w dużych telewizorach, jest obowiązek już montowania tak zwanej korekcji współczynnika mocy. Czyli tam już jest montowany układ, może to być, jeżeli jest to mała moc, tylko zwykła cewka, a już w większych urządzeniach są aktywne korekcje współczynnika mocy. Jest to dosyć skomplikowana budowa i tam już ten współczynnik jest korygowany już w samym urządzeniu. We większości znowu obciążeń indukcyjnych są montowane małe kondensatory właśnie w tym samym celu, aby zniwelować tą moc. Bardziej tam chodzi o filtrowanie jakichś zakłóceń, ale w tym samym właśnie niwelowana jest moc bierna. A co najważniejsze, teraz powiem właśnie gwóźdź programu. W naszych domowych licznikach nie jest zliczana moc bierna. Moc bierna jest zliczana tylko w przyłączach dużych zakładów, czy też jeżeli jest to licznik, że tak powiem, na działalność gospodarczą, gdzie tam są zupełnie inne taryfy, są inne liczniki zakładane, tamte liczniki zliczają moc bierną. I faktycznie w dużych zakładach, gdzie jest dużo silników elektrycznych, montuje się takie układy po to, aby zaoszczędzić na energii. Nasze domowe liczniki mocy biernej nie zliczają. Także w zasadzie to urządzenie nie daje nam nic. Kompletnie. To zobaczcie, co się stanie, jak przyłączę to urządzenie do gniazdka. Jak widzimy na wyświetlaczu, Jest pobierany 1 W. No to już całkowicie zaprzecza teorii oszczędności energii. Teraz powiem, dlaczego to urządzenie dostałem za darmo. Dlatego, że jak tylko zamówiłem to urządzenie na eBayu, eBay wysłał mi wiadomość, że to urządzenie zostało zakwalifikowane jako urządzenie niebezpieczne. I w każdym momencie mogę domagać się zwrotu od sprzedawcy, zwrotu pieniędzy. Zanim to urządzenie dotarło do mnie, już dostałem zwrot z eBaya, dlatego że angielski tutaj urząd uznał to urządzenie jako niebezpieczne i wycofał import tego urządzenia do UK. Jakże zaoszczędzić zatem energię w tych dzisiejszych trudnych czasach z kosztami energii bardzo dużymi? Otóż najprostszym sposobem, i to może wielu uznać za faktycznie, nie wiem, bzdurę, może to krytykować, może powiedzieć, że no w zasadzie nic nie doradziłem, ale faktycznie większość ludzi nie zdaje sobie z tego sprawy, że najprostszym sposobem zaoszczędzenia energii jest wyłączanie takich zasilaczy z sieci. Wszystkie telewizory, wszystkie laptopy, komputery, wszystkie urządzenia typu dekodery, kina domowe itd., itd., itd. Posiadają w sobie właśnie taki wbudowany, taką przetwornicę impulsową, jaka znajduje się właśnie w takim zasilaczu. Każde urządzenie ma dwa w zasadzie oddzielne zasilania. Jedno jest tak zwane standby, a drugie jest to ten układ główny, który zasila całe urządzenie. Te małe układy standby, one działają cały czas, cały czas i czekają na sygnał z pilota, aż to urządzenie włączymy. Tutaj mam jakiś zasilacz z komputera, akurat rozebrany. I tak jak widać, tutaj jest jeden duży transformator, który właśnie jest odpowiedzialny za te główne napięcia idące tutaj już na wiele urządzeń. Ale tutaj widać taki mały transformatorek obok i to jest właśnie ten układ zasilania, który działa cały czas. On działa cały czas i czeka na impuls, aby załączyć dopiero pracę tego głównego transformatora. Takie urządzenia potrafią pobierać, kiedy wszystko jest wyłączone. Wydaje nam się, że telewizor jest wyłączony, wszystkie inne urządzenia są wyłączone, pali się, tylko świeci się mała diodka informująca, że to urządzenie właśnie jest w stanie oczekiwania. Potrafią pobierać w zależności od wielkości tego urządzenia od kilku dziesiątych nawet do kilku watów. Może sprawdźmy sobie faktycznie, ile pobiera na przykład ten zasilacz, ten, który pokazałem na początku. Tutaj nie mam oczywiście nic podłączone do końcówki tego zasilacza. On po prostu oczekuje na podłączenie jakiegoś urządzenia. Jak widać, jest 0,7 W pobierany w tym momencie. 0,6, 0,7 W bez żadnego obciążenia. Inne urządzenie, jakaś ładowarka do wiertarki bateryjnej.
Też nie ma tutaj podłączone nic. Nie ma tutaj baterii włożonej. Nic się tutaj nie świeci. Żadna dioda się nie świeci, że to urządzenie w ogóle działa. A pobierany jest 0,4 W. Pomyślicie, że jakie to są oszczędności, ale pomnóżmy sobie przez ilość urządzeń, które działają u nas w domach cały czas. Może nam się nawet zrobić z tego na przykład 5 watów. 5 watów energii pobieranej codziennie, w każdej godzinie, w każdym dniu tygodnia, w każdym miesiącu. Mam nadzieję, że uświadomiłem Wam przynajmniej, że takie urządzenia to jest po prostu chiński bubel, nie mają kompletnie zastosowania w naszych domach i mam nadzieję, że uchronię Was chociaż od wydania 30 zł właśnie na takie urządzenie, które jest kompletnie bezużyteczne, a mało to, jeszcze pobiera energię z sieci. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć.